Siemka widzowie, a to, tak, to jeszcze tego nie grali. Czekajcie, jakoś muszę to... Nie wiem, bo ja jestem teraz w lustrze w ogóle, nie? Jestem w pociągu, słuchajcie, jak widać. Zaraz będzie widać lepiej. Patrzcie, jaka mgła. Nic nie widać. Nic nie widać, bo rano. Jadę właśnie teraz, słuchajcie, jadę do Ełku. Jednak wybrałem Ełk. Jadę do Ełku. Jest wszystko w porządku. Fryzurka nowa. A <laughs> wesoła. No. Wiecie, że ja jeszcze nie mam biletu nawet kupionego? Ja nie wiem, czy ten pan w ogóle przyjdzie, kurde, i bilet mi sprzeda. Słuchajcie, naprawdę wam mówię, szczerze. Szczerze wam mówię. Że wsiadłem do pociągu bez biletu i on stwierdził, że potem mi sprzeda, ale kiedy on mi go sprzeda, to ja nie wiem, no pewnie sprzeda mi go później. Także jadę do Ełku, słuchajcie, jednak wybrałem Ełk. Także pozdrawiam prosto z pociągu. Prosto z pociągu pozdrawiam. A, jaka pełna sala ludzi. Idziemy zobaczyć kibel, no to musimy to zobaczyć. Nie ma opcji nawet takiej. No, całkiem nie jest źle. Początek drogi, to jest nawet papier toaletowy i ręczniki. No, czy umywalka działa? Nie wiem. Także pozdrawiam. <laughs> O kurde, no o. Także pozdrawiam. Jadę jednak, wybrałem Ełk, jadę do Ełku. He, wagon, moja ulubiona cyfra. Moja ulubiona cyfra. No, także jak widzicie, jestem w pociągu. Przeszlibyśmy się po przedziałach, ale wszystkie puste. To tu można spać teraz, kurde, bez kitu. A nie, no pani jakaś jest. No i tu dwie osoby. No i tu, no nie, no trochę jest osób, ale nie za wiele. Nie za wiele, powiem wam szczerze, że nie za wiele jest osób, kurde. No, tu ktoś przysnął. Także będziemy w Ełku gdzieś za godzinę i z Ełku na pewno jakieś O, tak się właśnie robi. Cyk, już. Cyk, już. Tu jest łączenie, kurde, tu jest głośno. Ja potem nie trafię z powrotem.
To jest? Co to jest? Będzie mnie chłop szukał, bo ja nie mam biletu. A mam pieniądze, ale nie mam biletu. To już najśmieszniejsze. I on tak chyba nie chce mi go sprzedać. A tu się rozkarczyli. Chyba strasznie, kurde, mocno, strasznie mocno zmęczeni ludzie. No, także idziemy po pociągu. Zobaczymy, gdzie ja dojdę. O, jest właśnie pan, bo ja szukam i szukam.
Proszę?
Szukam i szukam.
Siedzi pan, ja przyjdę.
Dobra, dobra, nie ma sprawy. <laughs> Dobra. Dobra, także trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam z pociągu. Mexicano TV zawsze będzie, kurde, sobą.